Witam serdecznie i zapraszam ponownie na szybki atlas grzybów jadalnych, poprawiony i uaktualniony na ten rok. Tym razem pierwsza dziesiątka w kolejności przyjemności podniebieniowej, czyli 10 najsmaczniejszych grzybów w lesie. A kolejność to wypadkowa informacji z atlasów oraz opinii grzybiarzy wyrażonych na forach i w komentarzach. Na miejscu 10 koźlarz babka. Koźlarz to niezwykle popularny grzyb. Barwa kapelusza od jasnobrązowego do ciemnobrązowego z gładką i zwykle matową powierzchnią. Rurki na spodzie kapelusza w kolorze białym, a u starszych grzybów szarawym. Trzon charakterystyczny, najczęściej pokryty ciemnobrązowymi lub czarnymi łuseczkami. Uwaga, co ważne, te łuseczki czy kropki u koźlarzy są zupełnie nieregularne, nie tworzą żadnego wzorka, co w sposób ewidentny odróżnia go od często mylonego z nim goryczaka żółciowego, zwanego czasem szatanem. Koźlarz babka nie zmienia barwy po uszkodzeniu czy przecięciu, co z kolei odróżnia go od innych barwnych koźlarzy, czerwonego i pomarańczowo-żółtego. Grzyb lekki i chłonny i starsze okazy po deszczu mogą znacznie nasiąkać wodą, więc lepiej zbierać młodsze. Koźlarz babka w kuchni nadaje się do bezpośredniego spożycia w garnku czy na patelni, ale bez ogonków, które zazwyczaj są dość twarde. Przy suszeniu niestety bardzo ciemnieje. Uwaga, koźlarze mają bardzo wiele podobnych gatunków, równie pospolitych i smacznych. Wśród nich na przykład koźlarz topolowy czy dębowy. Weryfikujmy zatem jego nazwę z drzewem, pod jakim się znajduje. Koźlarze babki znajdziemy oczywiście pod brzozami. Na miejscu 9 koźlarz czerwony i pomarańczowo-żółty. To dwa przepiękne gatunki uwielbiane przez grzybiarzy i często mylone. Ten z bardziej białawym trzonem to czerwony, a ten z niemal czarnymi łuskami to koźlarz pomarańczowo-żółty. Koźlarze z kilku podobnych gatunków nie są na ogół przez grzybiarzy rozróżniane, ale z kulinarnego punktu widzenia nie ma to istotnego znaczenia, gdyż wszystkie są smacznymi grzybami jadalnymi. Przypomnijmy, że koźlarz pomarańczowo-żółty ma zazwyczaj bardziej jaskrawy pomarańczowy kapelusz i nawet czarne łuski, czyli te wzorki na trzonku. U koźlarza czerwonego trzon jest bardziej biały, a łuski pokazują się raczej u starszych osobników. Gdzie szukać tych koźlarzy? Koźlarz czerwony tworzy mikoryzę, czyli symbiozę z topolami i tam go znajdziemy. Natomiast częściej spotykany koźlarz pomarańczowo-żółty rośnie pod brzozami, a brzoza to chyba najbardziej rozpoznawalne drzewo, więc łatwo ten gatunek ustalić i tam pod brzózkami grzybiarze polują zarówno na koźlarze babki, jak i pomarańczowo-żółte. Zrobiłem oddzielny film o tych i wielu innych niesamowitych koźlarzach. Zapraszam serdecznie do obejrzenia później. Na miejscu 8 nowość na liście przebojów, gołąbek zielonawy.
Gołąbki, takie jak właśnie zielonawy czy jadalny, to grzyby dość niezwykłe, bo podobnie jak prawdziwki możemy je spożywać nawet na surowo. Stąd też potoczna nazwa gołąbków to surojadki. Ze względu na kruchość nie nadają się raczej do przetwarzania, ale do bieżącego spożycia i są uważane za bardzo smaczne. Gołąbki mają wiele różnych odmian, różniących się głównie różnym i dość intensywnym kolorem kapelusza. Co łączy większość gatunków, to dość charakterystyczny lejkowaty kształt u postaci dojrzałej, średnia grubość i wysokość trzonu, no i oczywiście blaszki na spodzie kapelusza. Typowa cecha to matowa, niejednolicie ubarwiona i popękana na centki skórka kapelusza, która w przypadku gołąbka zielonawego wygląda kolorystycznie nieco jak pleśniowy ser. Gołąbek jest stosunkowo nisko w zestawieniu, bo jest grzybem, którego niewielu grzybiarzy rozpoznaje, tym bardziej, że, uwaga, jest bardzo podobny do śmiertelnie trującego muchomora zielonawego. Podobnie zresztą jak do niedawna niezwykle popularna gąska zielonka, u której jednak wykazuje się przypadki toksyczności. Jednakże gołąbka odróżnia zielono-niebieski kolor oraz przede wszystkim brak pochwy i pierścienia. Tu jeszcze raz przypomnę generalną zasadę, że jeśli jesteś początkującym grzybiarzem, to w ogóle unikaj zbierania grzybów z blaszkami na spodzie kapelusza, bo w razie pomyłki to właśnie wśród blaszkowych grzybów występują najbardziej trujące gatunki. Na miejscu siódmym maślak zwyczajny. Grzyby maślaki mają wielu wielbicieli, są dość łatwo rozpoznawalne, a przez to dość pewnie zbierane. Maślak czasem nazywany jest ślimakiem ze względu na zbieżność nazw oraz obecność śliskiego śluzu na kapeluszu. Inne cechy wyglądu maślaka to brązowy kolor w różnych odcieniach, w tym inne kolory u siostrzanych gatunków oraz półkolisty kształt u młodych osobników. Wtedy też spód kapelusza pokrywa błona osłonowa, przykrywając żółtawe rurki. Jako pozostałość po błonie u starszych grzybów na trzonie widoczny tylko pierścień. Maślak to grzyb bardzo smaczny, choć raczej nie nadaje się do suszenia, tylko do bieżącego spożycia i sosów. Ale smakosze grzybowej sztuki kulinarnej doradzają oczyszczenie tego grzyba nie tylko spod kapeluszowej błonki, ale też i skórki kapelusza, co zmniejszy kwaśność smaku. Pracochłonność odstręcza część grzybiarzy od tego skądinąd bardzo smacznego grzybka. Maślaków szukajcie tylko w lasach iglastych, gdyż maślak tworzy mikoryzę z sosnami. Mokre, zwarte łebki wystające spod warstwy opadłych igieł w młodym sosnowym lesie najczęściej okazują się maślakami. Na miejscu szóstym opieńka ciemna. Opieńki to grzyby niezwykle wdzięczne do zbierania. Z jednego miejsca albo wręcz z jednego starego pieńka możemy wrócić z pełnym koszem grzybów. Jest to również niezwykle smaczny grzyb, idealnie nadający się do pysznej, aromatycznej jajecznicy czy sosu. Uwaga, niektóre atlasy zalecają, by poddać opieńki wstępnej obróbce termicznej z odlaniem soków. I na pewno nie spożywamy ich na surowo. Opieńka ciemna ma raczej suchą, porwatą powierzchnię i jest w dotyku dość sztywna i gumowata.
Ta elastyczność zapewnia, że o ile ich nie połamiemy, to dowieziemy opieńki do domu w idealnym stanie. Wielu grzybiarzy skonfudowanych jest nazwą opieńka ciemna, bo znają tego grzyba tylko pod nazwą opieńka miodowa, ale to zupełnie inny grzyb. Ale spokojnie. Otóż do niedawna nawet w atlasach nie klasyfikowano oddzielnie tych gatunków i wszystko wkładano do jednego wora pod tytułem opieńka miodowa. Uwaga, zarówno siostrzana opieńka miodowa, jak i bezpierścieniowa są tak samo jadalne, ale tutaj ja ich nie polecam ze względu na brak mojego obycia z tymi gatunkami. Zbierałem zawsze tylko ciemne, zwłaszcza że opieńki mają trujących naśladowców, jak na przykład trująca maślanka wiązkowa. Oto jej porównanie z opieńką ciemną. Gdzie rosną opieńki? Opieńki to pasożyty drzew. Znajdziemy je zatem, jak wspomniałem, najczęściej na pieńkach starych drzew, ale i też na bokach wciąż żyjących drzew, zarówno iglastych, jak i liściastych. Na miejscu piątym podgrzyb brunatny. Podgrzyb brunatny, zwany jeszcze 2 lata temu oficjalnie podgrzybkiem, to przepiękny grzyb o ciemnobrązowym, kasztanowatym kapeluszu. Podobny trochę do ciemniejszych prawdziwków, ale ma cieńszy trzon, bardziej gładki i jednolicie ciemnobrązowy kapelusz, a pod nim bardziej żółtawą lub zielonkawą siateczkę. Bardzo charakterystyczną cechą podgrzyba jest oczywiście ciemnienie lub sinienie po dotyku czy uszkodzeniu. Zatem ostrożnie w transporcie. W kuchni nie ustępuje zbytnio prawdziwkowi. Można go używać do bieżącego gotowania w sezonie, jak i do suszenia i marynowania. Gdzie i w jakich lasach szukać podgrzybów? Podgrzyba brunatnego znajdziemy głównie w lasach iglastych, szczególnie w borach sosnowych. Rośnie często w mchu, zarówno pojedynczo, jak i w grupach. A z podium minął się na miejscu czwartym mleczaj rydz. Rydz w wielu kręgach uważany jest za rarytas i to wręcz legendarny grzyb. Zdaniem wielu to najsmaczniejszy jadalny grzyb, jaki możemy spotkać w lesie. Jego nazwa łacińska deliciosus oddaje walory smakowe tego grzyba. Słowo mleczaj odnosi się do soku mlecznego wydzielanego przez te grzyby po uszkodzeniu zwłaszcza blaszek. W kuchni rydz będzie nam smakował zarówno jako grzyb suszony, smażony, grillowany czy też panierowany. Rydz mógłby być jeszcze wyżej, ale jest stosunkowo rzadki i dodatkowo niezbyt wielu grzybiarzy ma do siebie zaufanie w rozpoznawaniu tego niezbyt typowo jadalnie wyglądającego gatunku, bo faktycznie rydza można pomylić zarówno z kiedyś zbieraną olszówką, jak i z niemal identycznym mleczajem wełnianką, który jest trujący i zdradza to też bardzo gorzkim, cierpkim smakiem mleczka i wełniankowatymi strzępkami pod brzegami kapelusza. I dziękuję Wam też za podpowiedź, że mleczaj rydz ma mleczko pomarańczowe, a nie białe, tak jak wełnianka. Gdzie znajdziemy rydzę? Rydze żyją w mikoryzie z sosnami i tam, jeśli już mamy to szczęście, to znajdziemy go rosnącego często w skupiskach, a może nawet rydzowiskach. A podium na miejscu trzecim otwiera borowik szlachetny.
Borowik szlachetny to zdecydowanie najchętniej zbierany i według powszechnej opinii najszlachetniejszy i chyba najpiękniejszy grzyb. Trzon gruby, jasny, pokryty białą, wypukłą jakby siateczką. Kapelusz od bardzo jasnego, u młodych przysłoniętych ściółką prawdziwków, do ciemnobrązowego, z odcieniem nieregularnym, często jaśniejącym w kierunku brzegów kapelusza. Młode prawdziwki o jasnym spodzie kapelusza, a starsze o bardziej żółtawym. Uwaga, borowik szlachetny po przekrojeniu nie zmienia odcienia, co go odróżnia zarówno od podgrzybka brunatnego, jak i piaskowca modrzaka, który robi się intensywnie niebieski. Prawdziwek jest czasem mylony z niejadalnym goryczakiem żółciowym, zwanym czasem szatanem, który ma jednak nie białą, lecz ciemną siateczkę na trzonie i jest chyba raczej bardziej podobny do koźlarza i zgodnie z nazwą strasznie goryczkowaty w smaku. Borowiki najczęściej znajdziemy pod dębami oraz w drzewostanach świerkowych, ale popularny prawdziwek tworzy mikoryzę z różnymi gatunkami i znajdziemy go też w lasach mieszanych. Aromatyczny i niezwykle użytkowy w kuchni. Grzyb nadający się do sosów, zup, gulaszów i mięs, a w obróbce do marynowania, mrożenia i oczywiście suszenia, przywołując zimą intensywny zapach wspomnień z jesiennego grzybobrania. Na miejscu drugim czubajka kania. Czubajka kania to oryginalny, uroczy i legendarnie smaczny grzyb leśny. Dumnie rośnie często na rowach i prześwitach leśnych, a kolorystycznie rzeczywiście przypomina kamuflaż ptasiej sowy. Młode kanie są zaokrąglone jak pałki lub marakasy, a starsze z miejsca kojarzą nam się z patelnią, bo potrafią osiągać do 20 cm szerokości kapelusza. Kania zdobyła srebrny medal ze względu na niesamowity aromatyczny i mięsny smak. Jest też często spożywana w panierce i smażona jak kotlety całymi kapeluszami. Uwaga, zwłaszcza młode osobniki mogą też być mylone ze śmiertelnie trującym muchomorem zielonawym zwanym sromotnikowym, ale ten ma zielonkawy kapelusz oraz nieprzesuwalny pierścień z bulwą u nasady trzonu otoczoną pochwą. Czubajka kania ma ruchomy pierścień, u nasady bulwę bez pochwy oraz wyraźny brązowy wzór zygzaka na trzonie, co z kolei też definitywnie odróżnia kanię od bliźniaczo podobnego niejadalnego czubajnika czerwieniejącego. Oto on z jednolicie kolorystycznym trzonem. Kania nie jest grzybem mikoryzowym i natkniemy się na nią częściej na obrzeżach lasów, na rowach i prześwitach leśnych od lata aż do późnej jesieni. A na miejscu pierwszym pieprznik jadalny. Kurki to drobne, niepozorne, ale uwielbiane w kuchniach całego świata grzyby. Są bardzo aromatyczne, smaczne i chyba obok pieczarek i borowików najczęściej spotykane na półkach oraz w restauracjach. Swoją popularność zawdzięczają nie tylko temu, że zachowują chrupkość po smażeniu czy gotowaniu, ale też ze względu na walory dekoracyjne. Charakterystyczny żółty kolor i drobny uroczy kształt od razu podnosi nasz apetyt, no i cenę naszego dania w restauracji. Kurki są żółte, o drobnym kształcie z nieregularnym brzegiem kapelusza i z blaszkami, które stożkowo przechodzą w trzon owocnika. Blaszki te w postaci raczej fałd lub listewek odróżniają kurkę od niejadalnego pomarańczowego naśladowcy, czyli lisówki pomarańczowej, która czasem może mieć bardziej zbliżony odcień od tego, co widzimy na ekranie. Kurki napotkamy w różnych lasach, ale najczęściej w lasach sosnowych, wśród mchów i traw. Często rosną w grupach i należą do grzybów, które czasem tworzą tzw. czarci krąg, wynikający z zaokrąglonego kierunku rozrastania się grzybni u tego gatunku grzyba. No i to już koniec naszej popularnej i smacznej dziesiątki polskich grzybów. Podajcie swoje typy w komentarzach oraz polubcie i dzielcie się tym filmem, jeśli wam się podobał. A mi już pozostaje życzyć wam smacznego polowania w lesie, no i konsekwentnie sukcesów w kuchni. Do usłyszenia!